W tej świętej chwili, gdy nowy dzień rodzi się z mroku nocy, stajemy na progu tajemnicy. Każdy wschód słońca jest cichym cudem, obietnicą, że światło jest potężniejsze od ciemności, że początek jest zawsze możliwy. Poranna cisza, która nas otacza, nie jest pustką, ale przestrzenią pełną potencjału. To jak ziemia przygotowana na zasiew, jak glina w rękach garncarza, czekająca na kształt. W tej właśnie ciszy nasze serce, często zmęczone wczorajszym dniem, znużone rutyną i obciążone starymi ranami, tęskni za odnową, za przemianą. Tęskni za tym, by narodzić się na nowo, tak jak na nowo rodzi się świat w blasku poranka. I w tej naszej głębokiej tęsknocie za przemianą zwracamy się ku Tobie, Maryjo, Gwiazdo Poranna, Jutrzenko Zbawienia. Ty jesteś mistrzynią przemian, bo w Tobie dokonała się największa przemiana w dziejach wszechświata. W Twoim dziewiczym łonie odwieczne Słowo stało się kruchym ciałem, nieskończony Bóg stał się ograniczonym człowiekiem. Jesteś żywym dowodem na to, że dla Boga nie ma nic niemożliwego, że potrafi On w sposób cudowny przemieniać rzeczywistość. Dziś rano zapraszamy Cię do pracowni naszej duszy. Prosimy, wejdź i spójrz na nasze życie swoim matczynym, miłosiernym wzrokiem. Dziś rano zapraszamy Cię do to, co my sami często boimy się zobaczyć. Skamieniałe serca, stare nawyki, które nas zniewalają, lęki, które paraliżują naszą wolę, urazy, które zatruwają nasze myśli. Czujemy się jak posągi z kamienia, zimni, twardzi, niezdolni do prawdziwej miłości i radości. Pragniemy zmiany, ale czujemy się bezsilni. I właśnie dlatego przychodzimy do Ciebie. Prosimy, bądź naszą przewodniczką na drodze wewnętrznej przemiany. Twoje światło niech przeniknie nasze mroki, niech ogrzeje to, co w nas zamarzło. Prowadź nas do spotkania z Twoim Synem, Jezusem Chrystusem, bo tylko On ma moc dokonać w nas prawdziwego cudu przemienienia. Tylko On potrafi zamienić wodę naszej codzienności w wino Bożej radości. Tylko On może powiedzieć do tego, co w nas martwe: wstań. W ciszy tego poranka pragniemy otworzyć przed Tobą wszystkie zakamarki naszego serca. Nie chcemy niczego ukrywać. Składamy u Twoich stóp nasze pragnienie bycia lepszymi ludźmi, lepszymi małżonkami, rodzicami, dziećmi, przyjaciółmi.
Wierzymy, że modlitwa wypowiedziana z wiarą ma moc, by rozpocząć proces przemiany już dziś, już teraz. Nie chcemy odkładać nawrócenia na później. Chcemy, aby ten dzień, rozpoczęty z Tobą, był pierwszym dniem naszego nowego życia. O Maryjo, Gwiazdo Poranna, która zwiastujesz nadejście Słońca Sprawiedliwości, rozpal w nas pragnienie świętości i poprowadź nas drogą prawdziwej, głębokiej przemiany serca. Niech ten poranek stanie się naszym osobistym wschodem słońca, początkiem życia w pełni, w światłości i miłości Twojego Syna. Maryjo, Ty jesteś dla nas nie tylko przewodniczką, ale i wzorem na drodze przemiany. Twoje życie ukazuje nam, jak wygląda serce w pełni otwarte na działanie Bożej łaski. Serce, które pozwala Bogu,
Ba je nieustannie kształtował i przemieniał. Centralnym punktem tej Twojej otwartości jest Twoje fiat, Twoje tak dla Boga. W chwili zwiastowania nie zawahałaś się ani na moment. Twoja odpowiedź była natychmiastowa, całkowita i bezwarunkowa. To tak nie było jedynie zgodą na bycie matką Mesjasza. To była zgoda na całkowitą rewolucję w Twoim życiu, na oddanie Bogu wszystkich swoich planów, marzeń i zabezpieczeń. W jednej chwili Twoje życie zostało wywrócone do góry nogami i przemienione na zawsze. I to uczy nas fundamentalnej prawdy o przemianie. Zaczyna się ona od naszego osobistego tak, od naszej zgody na to, by Bóg wszedł w nasze życie i zaczął w nim działać po swojemu. My często chcemy przemiany, ale na naszych warunkach. Chcemy, by Bóg usunął nasze wady, ale nie naruszając naszego komfortu. Chcemy stać się lepsi, ale bez konieczności rezygnacji z naszych grzesznych przywiązań. Twoje fiat, Maryjo, demaskuje tę naszą iluzję.
Prawdziwa przemiana wymaga radykalnego aktu poddania się woli Bożej. Kontrast między wschodem słońca a ciemnością nocy doskonale obrazuje duchową przemianę, do której jesteśmy wezwani. Ciemność to życie w stanie grzechu, egoizmu, skupienia na sobie. To życie, w którym nasze serce jest twarde jak kamień, zamknięte na Boga i na potrzeby bliźnich. Jest to stan duchowej zimy, martwoty. A wschód słońca to moment, w którym łaska Boża, często za Twoim wstawiennictwem, Maryjo, dotyka naszego serca. To światło Bożej miłości, które zaczyna je ogrzewać, topić lody obojętności i kruszyć skorupę pychy. Pod wpływem tego światła serce z kamienia zaczyna przemieniać się w serce z ciała. Serce żywe, czujące, dolne do miłości, współczucia i ofiary.
Ta przemiana nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale procesem, który trwa całe życie. Każdego dnia na nowo musimy wybierać światło, otwierać okiennice naszej duszy na promienie Bożej łaski. A ty, Jutrzenko, jesteś tą,
która nas do tego zachęca i w tym wspomaga. Twoje cnoty są dla nas konkretnymi narzędziami na drodze przemiany. Twoja pokora jest fundamentem wszystkiego. Bez niej żadna zmiana nie jest możliwa. Dopóki uważamy, że sami sobie poradzimy, że o własnych siłach staniemy się lepsi, dopóty Boża łaska nie będzie mogła w nas działać. Twoja postawa służebnicy pańskiej uczy nas, że musimy najpierw uznać naszą małość i bezsilność, aby Bóg mógł w nas objawić swoją wielkość i moc. To pokora stwarza w nas pustkę, którą Bóg może wypełnić sobą. Twoja czystość serca pokazuje nam, jak ważna jest intencja. Możemy robić wiele dobrych rzeczy, ale jeśli nasze serce jest skażone pychą, chęcią zysku czy szukaniem poklasku, te czyny nie będą miały wartości przed Bogiem i nie będą nas przemieniać. Ty uczyłaś się patrzeć na wszystko czystym spojrzeniem, widzieć we wszystkim wolę Bożą i działać wyłącznie z miłością do Niego. Prosimy, ucz nas tej czystości intencji. Wreszcie Twoja odwaga,
która objawiła się w Magnificat. Ty chwalisz Boga, który strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. To jest program rewolucji, duchowej przemiany. Aby Bóg mógł nas przemienić, musi najpierw strącić z tronu naszego serca naszych fałszywych bożków. Egoizm, pychę, chciwość, pożądliwość. Musi zburzyć to, co stare, aby zbudować to, co nowe. A to wymaga odwagi z naszej strony. Odwagi, by pozwolić Bogu na ten demontaż, by zgodzić się na utratę kontroli. O Maryjo, Matko i wzór przemiany, prowadź nas tą drogą pokory, czystości i odwagi. O Maryjo, Matko Przemienienia, która stałaś u stóp swego Syna na górze Tabor i widziałaś Jego chwałę, przychodzę do Ciebie z głębokim pragnieniem, aby moje życie również zostało przemienione Jego światłem. Jestem zmęczony, zmęczona moją przeciętnością, moimi powtarzającymi się grzechami, moją letniością w wierze. Tęsknię za życiem w pełni, za życiem w obfitości, które obiecał Twój Syn. Wiem jednak, że o własnych siłach niczego nie dokonam. Dlatego z całą ufnością oddaję się w Twoje matczyne ręce i proszę, abyś poprowadziła mnie przez proces głębokiej, wewnętrznej odnowy.
W Twoje ręce składam moje serce z kamienia. Jest twarde od zadawnionych urazów, zimne przez obojętność na ludzką biedę, ciężkie od egoizmu i skupienia na sobie. Proszę Cię, Matko, zanieś to moje serce do Jezusa, boskiego lekarza, i błagaj Go, aby je skruszył i dał mi w zamian serce z ciała. Serce wrażliwe, miłosierne, zdolne do przebaczenia. Serce, które potrafi kochać Boga nade wszystko, a bliźniego jak siebie samego. Przemień moją niezdolność do przebaczenia w gotowość do pojednania. Przemień moją obojętność we współczucie. W Twoje ręce składam moje myśli i mój język. Tak często moje myśli są pełne osądów, krytyki, czarnowictwa i nieczystości. A mój język staje się narzędziem, które rani, obmawia, narzeka i kłamie. O Matko dobrej rady, proszę, oczyść źródło moich myśli. Napełnij mój umysł prawdą Ewangelii. Naucz mnie myśleć o innych z miłością i wyrozumiałością. Wyproś mi u Ducha Świętego dar mowy, która buduje, pociesza, dodaje otuchy i głosi chwałę Bożą. Przemień moje skłonności do narzekania w ducha wdzięczności. Przemień moje ostre słowa w balsam dla zranionych serc. W Twoje ręce składam moje oczy i moje ręce. Moje oczy tak często błądzą, szukając tego, co próżne, grzeszne i powierzchowne. Patrzą na innych z zazdrością, pożądliwością lub pogardą. A moje ręce często są leniwe, zaciśnięte, niechętne do pracy i do dzielenia się. O Panno Najczysta, naucz mnie patrzeć na świat Twoimi oczami. Naucz mnie widzieć w każdym człowieku obraz Boga, dostrzegać piękno stworzenia i ślady Bożej obecności w codzienności. Daj mi ręce pracowite i hojne na wzór rąk świętego Józefa. Ręce, które będą gotowe służyć, pomagać, wspierać i błogosławić. Przemień moje pożądliwe spojrzenie w czystą kontemplację. Przemień moje lenistwo w radosną służbę. W Twoje ręce składam moje uczucia i emocje. Ten cały chaos, który często we mnie panuje, mój lęk, który mnie paraliżuje, mój gniew, który wybucha w najmniej odpowiednich momentach, mój smutek, który odbiera mi radość życia.
O pocieszycielko strapionych, wlej w moje serce pokój, którego świat dać nie może. Naucz mnie panować nad moimi emocjami i oddawać je wszystkie Bogu. Przemień mój lęk w odwagę, opartą na zaufaniu Bogu. Przemień mój gniew w świętą gorliwość o dobro. Przemień moją rozpacz w niezachwianą nadzieję, która ma swoje źródło w zmartwychwstaniu Twojego Syna. W Twoje ręce składam całą moją przeszłość z jej ranami, błędami i porażkami. Proszę, zanurz ją w oceanie Bożego Miłosierdzia. Składam Ci moją teraźniejszość z jej wyzwaniami, obowiązkami i walkami. Proszę, bądź przy mnie w każdej chwili. I składam Ci moją przyszłość z jej niepewnością i niewiadomą. Proszę, prowadź mnie bezpiecznie do domu Ojca. O Maryjo, Matko Przemiany, przyjmij mnie całego całą. Uczyń mnie narzędziem w swoich rękach. Przemieniaj mnie każdego dnia,
abym stawała się coraz bardziej podobny, podobna do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, a moje życie, zamiast być smutnym świadectwem grzechu, stało się radosnym hymnem na cześć Jego miłosierdzia. Gdy ta modlitwa dobiega końca, niech pozostanie w nas głębokie przekonanie, że proces przemiany już się rozpoczął. Samo pragnienie zmiany, wypowiedziane z ufnością przed Bogiem za wstawiennictwem Maryi, jest już pierwszym owocem łaski. Transformacja nie jest magicznym wydarzeniem, ale drogą, a my właśnie postawiliśmy na niej pierwszy, najważniejszy krok. Teraz potrzeba naszej współpracy. Zachęcam Cię, abyś nie pozwolił, by ta modlitwa rozpłynęła się w codziennym zabieganiu. Wybierz jeden konkretny obszar, o którego przemianę prosiłeś. Może to być niecierpliwość, skłonność do obmowy, lenistwo duchowe. I podejmij dziś jedno małe postanowienie. Jeśli walczysz z niecierpliwością, spróbuj dzisiaj w jednej sytuacji świadomie zareagować z łagodnością. Jeśli prosiłeś o czystość języka,
powstrzymaj się od jednego negatywnego komentarza, a zamiast tego powiedz komuś coś dobrego. Ten mały, konkretny akt będzie pieczęcią na Twojej modlitwie i otwarciem na dalsze działanie łaski.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.